Jedną z udręk osób dotkniętych przez demony jest głos w ich głowach, który nieustannie ich umniejsza i dołuje. W piekle demony nieustannie potępiają i lekceważą ludzi. Demony przynoszą to piekło ze sobą, gdy wędrują po ziemi. Tak więc demonicznie dotknięci w tym życiu doświadczają aspektów piekła. Jednym z nich są destrukcyjne udręki psychiczne. Ale demony są zatwardziałymi kłamcami. Wszystko, co mówią, o ile Bóg nie kazał im mówić prawdy, jest albo kłamstwem, albo manipulacją. Nie chcą, byś usłyszał lub poznał prawdę. Ksiądz egzorcysta Stephen Rossetti przedstawił trzy prawdy, których demony nie chcą, abyś poznał. Pierwsza. Bóg stworzył cię na swój obraz i podobieństwo. Demony próbują wmówić ci, że jesteś bezwartościowy. Prawda jest taka, że masz niepowtarzalną, nadprzyrodzoną godność i wartość. Co więcej, z powodu chrztu, bierzmowania i Eucharystii jesteś teraz świątynią Ducha Świętego. Demony chcą, byś temu zaprzeczył i kuszą cię, byś wybrał zło i grzech. Oraz wymuszają na tobie, abyś sobą gardził poprzez negatywne myśli, którymi cię atakują. Drugie. Jesteś nieskończenie kochany przez Boga. Demony chcą, abyś myślał, że Bóg się o ciebie nie troszczy. Mówią ci, że jesteś samotny i opuszczony. Próbują odizolować swoje ofiary, a następnie zaciemnić ich myślenie. Prawda jest taka, że masz boską miłość, która jest dla ciebie wyjątkowa. Bóg skupia swoją nieskończoną miłość na tobie i osobiście obsypuje cię obfitością swojej miłości. Trzecie. Zostało ci wybaczone. Demony nieustannie dręczą nas naszymi grzechami i słabościami. Mówią nam, że jesteśmy beznadziejni i odrzuceni. Kuszą nas do rozpaczy. Wmawiają nam, że wszystkim jest lepiej bez nas. To wszystko są demoniczne kłamstwa. Jezus zapłacił za nie cenę. Prawda jest taka, że Bóg przebacza twoje grzechy. Twoje grzechy zostały pochłonięte przez ocean Bożego miłosierdzia. Bóg Ojciec czeka, aby powitać cię, marnotrawne dziecko, w swoim i twoim domu. Ilekroć słyszysz wiadomości, że jesteś bezwartościowy, niekochany, samotny i odrzucony, bądź pewien, że te wiadomości ostatecznie pochodzą z wnętrzności piekła. Niestety te kłamstwa są nam czasami przekazywane przez innych ludzi, w tym członków rodziny, a nawet rodziców. Kiedy słyszymy te demoniczne kłamstwa, czy to przez nasze myśli, czy z ust innych ludzi, możemy użyć tych trzech aktów woli.
Odrzucam to, ganię to, wyrzekam się tego. Następnie zastępujemy je prawdą. Bóg stworzył mnie na swój obraz i podobieństwo. Kocha mnie nieskończoną miłością. Wszystkie moje grzechy są pochłaniane przez Jego miłosierdzie. Co więcej, Bóg ma dla ciebie miejsce w swoim domu i czeka. Skup swoje serce na Nim, aby gdy nadejdzie czas, święci i aniołowie odprowadzili cię do twojego niebiańskiego domu. To jest prawda. Gdy serce człowieka zostaje zalane ciemnością, a umysł wypełniają głosy obwiniania, upokarzania i rozpaczy, często nie zdajemy sobie sprawy, że te szeptane słowa nie pochodzą z nas samych. To echo piekła, które próbuje zasiać w duszy zatrute ziarno. Jesteś nic nie wart, jesteś niekochany, nikt cię nie chce, Bóg o tobie zapomniał. Ale to wszystko jest kłamstwem. To trucizna demoniczna, która chce oderwać człowieka od jednego źródła życia, od Boga, który jest prawdą, miłością i miłosierdziem. Ksiądz Stephen Rossetti, doświadczony egzorcysta, z pokorą i mądrością ujawnia trzy duchowe prawdy, których szatan nienawidzi i których najbardziej nie chce, byś poznał i przyjął sercem. Bóg stworzył cię na swój obraz i podobieństwo. To znaczy, że nosisz w sobie odbicie Bożego piękna, godności i chwały. Jesteś cenny. Twoje życie nie jest przypadkiem. Jesteś chciany i zamierzony. Nie jesteś brudem, śmieciem, błędem. Jesteś arcydziełem Boga stworzonym z miłości. Demony nienawidzą tej prawdy, bo one same utraciły światłość i próbują zdeptać ją w tobie. Ale Bóg tchnął w ciebie swojego ducha. Od chrztu jesteś Jego dzieckiem, Jego świątynią, Jego własnością. Twoje istnienie jest znakiem Jego miłości, a ta miłość nigdy się nie kończy. Po drugie, jesteś nieskończenie kochany przez Boga. Nie tak, jak kochają ludzie. Warunkowo, zmiennie, czasami powierzchownie. Nie. Bóg cię kocha bez względu na twoje upadki, błędy, poranienia, grzechy. On nie przestaje cię kochać nawet wtedy, gdy ty przestajesz kochać siebie. To miłość wierna, cicha, cierpliwa. Miłość, która przebacza, która czeka, która tęskni. Kiedy demony szepczą ci do ucha, jesteś sam, nikt cię nie rozumie, nikt cię nie chce. Nie zapominaj, Jezus z krzyża właśnie po to otworzył ramiona, by cię przytulić.
Maryja stoi obok w milczeniu, jako matka miłosierdzia. Nie jesteś sam. Nigdy nie byłeś i nigdy nie będziesz. Po trzecie, zostało ci wybaczone. To najgłośniejszy krzyk piekła, że nie ma dla ciebie przebaczenia, że twój grzech jest zbyt wielki, że nie zasługujesz na miłosierdzie, że jesteś stracony. Ale Jezus przyszedł na świat właśnie po to, by cię odnaleźć, uleczyć, podnieść i przytulić z powrotem do serca Ojca. On przelał krew za każdego grzesznika. Powiedz Mu: Jezu, zmiłuj się nade mną. Twoje grzechy, nawet te, których się najbardziej wstydzisz, są wrzucone w ocean Jego miłosierdzia. Gdy tylko przystąpisz do sakramentu pokuty, te grzechy toną w Bożym miłosierdziu. Więcej ich nie ma, bo Jezus powiedział: Twoje grzechy są odpuszczone. Idź i nie grzesz więcej. Dlatego, gdy znów usłyszysz ten głos, ten natarczywy, dołujący, przerażający szept mówiący ci, że jesteś nikim, że nie ma dla ciebie ratunku, że nie warto się modlić, żyć, ufać. Z całym autorytetem Bożego dziecka powiedz: odrzucam to, ganię to, wyrzekam się tego. A potem wypowiedz głośno prawdę, której demony boją się najbardziej. Bóg stworzył mnie na swój obraz i podobieństwo. Kocha mnie nieskończoną miłością. Moje grzechy są pochłonięte przez Jego miłosierdzie. Jezus jest moim Zbawicielem, a niebo jest moim domem. I pamiętaj, wszystko, co przeżywasz, co cię przygniata, co próbuje zniszczyć twoje serce, to nie koniec. To tylko droga. Droga do pełni życia, którą możesz przejść tylko razem z Bogiem. Z Nim żadna ciemność nie ma mocy. Żadne piekło nie może cię zatrzymać. Żadna rana nie jest nieuleczalna, bo gdy Jezus staje po twojej stronie, jesteś po stronie zwycięstwa. Nie trać więc nadziei. Nie daj się oszukać. Trzymaj się prawdy. Trwaj przy Jezusie. A gdy twój czas nadejdzie, święci i aniołowie otoczą cię światłem i poprowadzą wprost do domu Ojca, w którym już wszystko zostało dla ciebie przygotowane. Na zawsze, w miłości, która nigdy się nie kończy. I wtedy wszystko, co dziś wydaje się trudne, niezrozumiałe, bolesne czy wręcz nie do uniesienia, zostanie przemienione w chwałę.
Wszystkie twoje łzy zostaną otarte, a każda rana zaleczona światłem miłości Boga, który przez całe twoje życie był przy tobie, nawet gdy tego nie czułeś. Bóg zna twoje zmagania. On zna twoją walkę, twoje upadki, twoje powstania i chwile, kiedy nie masz już sił. Ale to właśnie wtedy, gdy ty już nie możesz, On może wszystko. Bo Jezus nie przyszedł po sprawiedliwych, ale po grzeszników. Nie po silnych, ale po słabych. Nie po doskonałych, ale po tych, którzy codziennie uczą się ufać. Po takich jak ty i ja. On nie potrzebuje twojej perfekcji, potrzebuje twojego serca, potrzebuje twojego zaufania, potrzebuje twojego Jezu, ratuj mnie. I właśnie dlatego demony tak bardzo nienawidzą, gdy trwasz przy Jezusie, bo wiedzą, że każda twoja decyzja, by się modlić mimo oschłości, każda spowiedź mimo wstydu, każda Eucharystia mimo zmęczenia, każda walka o przebaczenie i dobro mimo ran zbliża cię do nieba. Każda, nawet najmniejsza, ukryta łza ufności, ofiarowana Jezusowi, jest dla nich porażką, bo demony wiedzą, że gdy jesteś z Bogiem, one nie mogą cię zatrzymać. I właśnie dlatego próbują zagłuszyć w tobie prawdę, odciągnąć cię od Boga, od źródła miłości i miłosierdzia, nadziei i przebaczenia. Ale prawda jest silniejsza i Jezus nią jest. To On jest twoim Zbawicielem. To On, nie ktoś inny. To Jezus powiedział: nie zostawię cię, nie porzucę cię. Ja cię umiłowałem odwieczną miłością. I ta miłość nigdy się nie kończy, nigdy się nie wyczerpuje, nawet jeśli zawiedziesz. On nie zawiedzie. Nawet jeśli się potkniesz, On cię podniesie. Nawet jeśli zapomnisz, On będzie czekał, zawsze, bo jesteś Jego dzieckiem. Nie musisz się bać, nawet jeśli w twojej głowie kłębią się myśli, które cię niszczą. Nawet wtedy Jezus jest bliżej niż myślisz. Wystarczy, że powiesz, choćby szeptem: Jezu, ufam Tobie. Wystarczy jedno szczere westchnienie, by niebo się pochyliło. W Jezusie masz zwycięstwo. W Jego imieniu jest siła, w Jego ranach Twoje uzdrowienie, a w Jego sercu miejsce, którego nikt i nic nie zdoła Ci odebrać. Jesteś chciany, jesteś kochany, jesteś odkupiony. I to jest prawda, która nigdy się nie zmieni, bo ta prawda ma na imię Jezus Chrystus, zwycięzca piekła, śmierci i szatana.
Twój Pan, Twój Bóg, Twój Ojciec, Twój przyjaciel i Twoje wszystko. Amen.